Policyjne ćwiczenia na leszczyńskim lotnisku rozpoczęły się dziś rano. Jak zapewniają ich organizatorzy, to zaledwie trening przed zbliżającym się wielkimi krokami Euro.
Zgrywamy całą kompanię, ponieważ są to policjanci z całego województwa, którzy podlegają pod komendę Miejską Policji w Lesznie. Naszym zadaniem jest zgrać ten zespół ludzki, tak żebyśmy przed Euro byli już gotowi. Scenariuszy nie mamy. Policjanci mają być zgrani przede wszystkim, bo to jest najważniejsze w działaniach pododdziałów zwartych. Chodzi też o zabezpieczenie przejazdów, kibiców, no a w jakichś ekstremalnych sytuacjach także utarczki z kibicami.
Do dzisiejszych ćwiczeń na leszczyńskim lotnisku zmobilizowano około 100 policjantów z południowo-zachodniej Wielkopolski. Poza nimi w tarcze i pałki zbroili się też strażnicy miejscy.
Ponieważ strażnicy miejscy, nie jest to tajemnicą, od lat wspomagają nas, w związku z powyższym jest taka możliwość w dniu dzisiejszym strażnicy miejscy też pomogą, a przy okazji nauczą się współdziałania z policją.
Policjanci, którzy dziś brali udział w leszczyńskich ćwiczeniach, najprawdopodobniej wezmą udział w zabezpieczaniu meczów Euro. Na razie nie wiedzą jeszcze, dokąd zostaną skierowani. Tego typu ćwiczenia przydatne są także w zabezpieczaniu innych imprez sportowych organizowanych już na miejscu w Lesznie. Chodzi m.in. o mecze żużlowe podwyższonego ryzyka. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.